Wow, jaki ogromny stos popytów! Dziwne, wydaje mi się, że mój jest zepsuty. Nie mogę nic nacisnąć. I co masz zamiar zrobić? Przestań to wąchać, nie wolno tego jeść. Mylisz się, mój popyt jest zrobiony z żelków i jest naprawdę dobry. Wow, to jest dopiero szczęście. Kurczę, niewiele już zostało. Szybko się z tym uporałam. Co tak patrzycie? Teraz wy. Może moje popyty też są z żelków? Chyba nie są zbyt twarde. To czekolada! Mam nawet więcej szczęścia niż się spodziewałam. Moja ulubiona biała czekolada z cukierkami w środku. Żałuję, że nie mogę tego skosztować. Masz rację, Phoebe. Nie zamierzam się dzielić. Mia, jesteś cała brudna. Wielkie mi rzeczy. Mogę to szybko naprawić. I po wszystkim. Prawie czysto.
Okay.
Zostałem tylko ja. I to jest świetna wiadomość. Ciekawe, z czego są moje popyty. Nie wygląda to ani na czekoladę, ani na żelki. Są prawdziwe! Jak fajnie! Można się nimi pobawić. Boże, jakie to jest kojące. Zdecydowanie to mi się teraz przyda. Wow, chipsy! To wspaniała wiadomość, ale dlaczego każdy z nas ma tylko jedno opakowanie? Nie wiem. Myślę, że mimo wszystko trzeba spróbować. I co tam masz, Phoebe? Jeszcze tego nie rozumiem.
Oh no!
Chips spadł ci prosto w oko, to takie zabawne. Nie widzę w tym nic zabawnego. Myślałam, że opakowanie jest puste. Dobrze, że chociaż coś przekąsiłam. No i po wszystkim.
Okay.
Dobra, czas sprawdzić, co ja mam. Mam nadzieję, że to będzie większa porcja. Nie wierzę! Ta puszka nie ma dna! I nie ma w niej też chipsów. Spójrz na stół. A, tutaj są, jak mogłem to przegapić. Myślę, że jest ich stuzin. To zdecydowanie lepsze niż jeden chips. Gratulacje! Co z tobą? Musiałem się nawdychać przypraw. Bardzo chce mi się kichać. O, chyba jest lepiej. Przyszedł czas, żeby coś zjeść. Znowu się zaczyna. Zdmuchnąłeś wszystkie chipsy. Kurczę. Mia, nie popełniaj tych samych błędów, co ja. Zaufaj mi, wiem, jak radzić sobie z jedzeniem. Wow, jak dużo chipsów! Wręcz się nie kończą. Jest ich chyba ze sto. Nie masz nic przeciwko temu, żebym spróbował? Oczywiście, że mam. Nie zbliżaj się do mojego jedzenia. Poradzę sobie bez twojej pomocy.
To niewiarygodne! Jak ty to wszystko w sobie zmieściłaś? Nie takie rzeczy potrafię. Chyba ktoś tu się krztusi. Trzeba uratować Miję. Chwileczkę, już pędzę z pomocą. Proszę. O, bardzo dziękuję, Denny. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Co z tą kolą? Wystrzeliła we wszystkie strony. To jakiś koszmar. Jestem cała mokra. Nie wiem, jak to się stało. Jak dużo KitKatów! Nie powiedziałabym, że jest ich dużo. Mam zaledwie dziesięć sztuk. A Phoebe ma tylko jednego. Peszek. Jestem pewna, że jest najsmaczniejszy ze wszystkich. Ostrożniej, nie musisz rzucać we mnie opakowaniami. Jaka gruba warstwa czekolady, fantastycznie. Uwielbiam ten wafelek w środku. Obrzuciłaś nas okruchami. Przepraszam, to było przypadkowo. Zapamiętamy ci to. Teraz Mia musi zająć się swoimi batonikami. Myślę, że to świetny pomysł. Jak zręcznie i szybko pozbyłaś się opakowań, super! Były zupełnie niepotrzebne. Interesuje mnie tylko czekolada. Nie potrafię chyba pokroić tego widelcem i nożem. Poradzę sobie bez nich. Co za smak! Jest niewiarygodny. Nie mogę się zatrzymać. To są najlepsze batony na świecie. Gdzie się podziały twoje maniery, Mia? Nie zachowujesz się jak ty. O, jeden batonik upadł. Zabieraj go szybko, nie chciałbym za niego oberwać. Masz rację, Denny. Każdy, kto próbuje zabrać mi jedzenie, powinien obawiać się kary. Denny, opamiętaj się. Masz jeszcze ze sto czekoladowych batoników do zjedzenia. Phoebe ma rację, zabieraj się za nie. Tego nie da się zrobić od tak. Trzeba mieć specjalne podejście. Postanowiłem zbudować coś niesamowitego, czegoś takiego nigdy wcześniej nie widziałyście. Wygląda rewelacyjnie. Będę potrzebował drabiny, żeby wejść na szczyt. Gotowe. To była ostatnia słodka cegiełka. Nawet nie proście mnie, żebym zszedł. Tu jest naprawdę fajnie. Jak chcesz. To nam pasuje. Wybacz, Denny, ale twój budynek zaraz runie. O nie, co wy zrobiłyście? Tak bardzo się starałem. Nie było innego wyjścia. Zrobiłyśmy to dla czekolady. I niczego nie żałujemy. Było warto. Kiedy jeszcze będziemy miały okazję zjeść takie słodkości? No, a to można wyrzucić. Yy, jestem. Mam nadzieję, że nie tęskniłyście. Kręci mi się w głowie. Dobrze, że mam na sobie kask. Jesteś taki zabawny.
W końcu dostałam największą porcję. Sto gum naraz. A wy ile macie? Denny ma tylko jedną, co za ubaw. Nie wydaje mi się, żeby to było śmieszne. Spójrzcie, w opakowaniu jest więcej niż jedna guma. Świetnie! Mia, przepraszam, nie sądziłem, że cię uderzę. Dobra, zaczynam. Pokażę wam, jak się zjada gumę. Byłoby świetnie, gdybyś nie rzucał wszędzie śmieciami. Jesteś taka wredna. Czemu mnie uderzyłaś? Co ty robisz, Denny? To wygląda dziwnie. Ale jest bardzo wygodne. Dwie sekundy i włożyłem wszystkie słodycze do buzi. A teraz spójrzcie, jakie balony potrafię nadmuchać. Wow, powinieneś pracować w cyrku. Mam nadzieję, że to komplement. Jeśli tak, to dziękuję, Mia. Brawo, to było wspaniałe. Teraz przyszła kolej na Mię. Wow, pozbyłaś się wszystkich opakowań jednocześnie. Ekstra! Takie sztuczki mogę zrobić z łatwością. Potrafię też zasysać gumę jak odkurzacz. Wow, jaki duży balon! Chyba najwyższa pora, żeby go przebić. Przepraszam, Mia, ale nie mogę się powstrzymać. Lepiej się schowam. Co ty zrobiłeś, Denny? Nic nie widzę. To pewnie dlatego, że guma jest na całej twojej twarzy. Chyba coś jest ze mną nie tak. Odkleiłaś sobie brwi! To straszne! Muszę je przyczepić z powrotem. Oglądanie tego nie jest zbyt przyjemne. Nie obchodzi mnie to, to twoja wina. Czas, żeby Mia popracowała szczękami. Ostrożnie, Phoebe, bo zniszczysz stół. Trochę źle obliczyłam swoje siły. Bardzo się spieszyłam, żeby zdjąć opakowania. Przepraszam. Czy ty masz gumowe usta? Jak ty tam mieścisz tyle smakołyków? Dajcie spokój, to nic takiego. Phoebe, a ty dokąd? Stój! Trzymam cię!
No!
Denny, to nic nie da. Jej balon jest za duży. Musimy ją uratować. Jest wyjście. Trzeba wystrzelić z procy i przebić balon. To dobry pomysł. Myślę, że dam radę to zrobić. No i co, nie trafiłeś? Daj mi to. Jesteś pewna? A, mój balon pękł! Udało się, ale teraz ona spada. Postaram się ją złapać. No i znowu się nie udało. Yy, przepraszam, starałem się jak mogłem. Dzięki, mimo wszystko. Babciu, pobudka. Mała już wymyśliła, co chce zjeść. Nie ma sprawy.
Babciu, ocknij się, trzeba działać. Wiem, co robić. Babcia i szefowa kuchni zagniotły ciasto tak szybko, że nawet nikt nie zauważył. I już smażą pankejki. Wygląda pysznie, ale ja zrobię lepiej. Patrzcie, co tu mam. Dodam do ciasta barwnik spożywczy. Placuszki będą w różnych kolorach. O, Andy postanowił przyrządzić coś specjalnego. Spójrzcie na te piękne kolory. A teraz zrobi z nich tęczę. Dodam jeszcze pianek na wierzch i kolorową posypkę. Jesteś taki roztrzepany, Andy. Do pancake'ów najlepiej pasuje syrop klonowy i masełko. To prosty, ale wypróbowany przepis babci. Pankejki z syropem klonowym. To już nikogo nie dziwi. Oto porcja pankejków od profesjonalistki. Podam je z jajkiem w koszulce. Gotujesz wodę w rondlu i wbijasz jajko prosto do wody. A póki będzie się gotować, wezmę plasterki szynki i trochę zieleniny. Ułożę je ładnie pomiędzy placuszkami. Jajko gotowe. Położę je na wierzchu. Ładnie, smacznie i bardzo zdrowo. Nadszedł czas, aby mała dziewczynka oceniła wysiłki uczestników wyzwania. Czyje pankejki spodobają jej się najbardziej? Placuszki Andy'ego były pyszne. A teraz porcja od babci. Mm, pankejki dość zwyczajne, ale też bardzo smaczne. A pankejki szefowej kuchni wyglądają niecodziennie. Jednak surowe żółtko jest dla małej obrzydliwe. Zwycięzcą tej rundy są tęczowe pankejki Andy'ego. Hurra, wygrałem! Pozwól, że ci tu poprawię. Proszę mnie tu nie ciągnąć. Uwaga wszyscy, mała chce zjeść soczystego steka. Nie ma sprawy. Babcia da radę. Jesteś pewna? Jasne. Ja też dam radę. Okej, biorę i smażę, nic skomplikowanego. Jak można smażyć stek bez oleju? Trzeba dobrze natłuścić patelnię grillową. Tak? To ja dobrze natłuszczę. Andy, nie powinieneś dodawać tak dużo oleju. Oczywiście lepiej lać go na patelnię, a nie dookoła. Teraz wrzucam na patelnię kawałek mięsa i smażę. O rety, to dopiero. A robi wrażenie, prawda? Jeszcze jak, ale ja też tak umiem. Na pewno, Andy, tylko żebyś trafił tam, gdzie trzeba. Trafiłem! Ach, ta młodzież. Patrz i ucz się, mój stek jest prawie gotowy. Idealny, medium rare. Teraz można go posolić. Niezły rzut. Też mi coś. Babciu, zobacz, ja też zaraz podrzucę, jak prawdziwy kucharz. Oj!
No!
O nie, spadł mi na podłogę. Tak, teraz jest nie tylko surowy, ale i brudny. Porażka, ale może nikt nie zauważy. Żartujesz? Nie można podawać takiego dania.
Okay.
Wiem, co robić. Zaleję to keczupem. On przykryje to, co trzeba. Jestem geniuszem.
Awesome!
Jak pięknie pachnie. Dziękuję, mój stek jest idealny. Muszę tylko dodać gałązkę rozmarynu i gotowe. To ma być dekoracja? Ja mam coś lepszego. Wow! Mia zna sekret słynnego złotego steku Nurseta Gyokcze. To będzie stek jak w najdroższej restauracji. Ojej, a to tak można było? Gotowe. Można podawać. Smacznego! No w końcu można spróbować dania. Ta góra keczupu nie wygląda apetycznie. Spójrzcie na to, tu są jakieś włosy i brud. To obrzydliwe. A oto i złoty stek. Ciekawe, czy posmakuje małej. Smaczny, ale bez szału. Ale stek babci pachnie przepysznie. I przypadł do gustu dziewczynce. Prosty, klasyczny, ale za to jaki smak. Babcia wygrała, hurra! Nadszedł czas na deser. A mała chce zjeść jakieś fajne lody. Znam pewien przepis. Lody? Zrobi się. To nic trudnego.
Oh.
Zaraz, zaraz, jak tam było w tym przepisie? Aha, trzeba posiekać na małe kawałki.
Hmm.
Posiekać? No dobra, zrobię to naprawdę szybko. Ale fajnie. Ekstra. Ej, ostrożniej, młody człowieku, nie rozrzucaj jedzenia. E, poniosło mnie. Przepraszam, babciu. Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za gotowanie. Tymczasem ja mam już wszystko gotowe, pozostaje tylko wykończyć to ładnym podaniem. Lody udekoruję skórką z cytryny, kwaśny smak idealnie skomponuje się ze słodyczą lodów. A gwoździem programu będzie dym z suchego lodu. Tak właśnie podają lody w najlepszych restauracjach. Voila!
Oh my god.
Spójrz na to, to niewiarygodne!
Awesome!
Brawo! Babcia też już wszystko zrobiła. Muszę tylko pokroić lody na kwadraciki i włożyć je do miseczki. Całość udekoruję syropem czekoladowym. Ja też już prawie skończyłem. Zwinę lody w rulonik i włożę do miseczki. Udekoruję jeszcze bitą śmietaną. Uwielbiam ją. A teraz posypię wszystko tęczowymi skittlesami. Chrupiąca rurka, kilka ciasteczek Oreo. O, babciu, pożyczysz trochę? No pewnie. Dziękuję, a teraz poleję to wszystko syropem. Ile cukru. Super, co? Zobaczymy, które lody posmakują dziewczynce. Fantazyjne podanie od szefowej kuchni zachwyciło dziewczynkę. Czas spróbować.
Ojej, skórka z cytryny jest zbyt kwaśna. Nie ma ochoty na dalszą degustację.
Hmm?
Ale kawałki lodów w syropie czekoladowym wyglądają apetycznie. Niestety smakują średnio. A na koniec kolorowe lody od brata. Wyglądają niesamowicie.
Mmm.
Bita śmietana, rurka Skittlesy. I oto wygrany. Wiedziałem, wiedziałem, babciu, przytul mnie. Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci. Nie czas na relaks, kontynuujmy nasz konkurs kulinarny. O, babciu, czy ty jesteś z Francji? Wiesz, jak robi się croissany? Spokojnie, babcia ma swój sprawdzony sklepik z rogalikami. Trzeba je tylko włożyć do piekarnika i poczekać, aż się zarumienią. O, ja też tak mogę zrobić. Jeden, drugi i do piekarnika. Brawo ja! Dobra robota, wnuczku. Nie toleruję mrożonego ciasta. Fu. Przy okazji nasza szefowa kuchni Mia pracowała w najlepszych restauracjach w Paryżu i zna najstarszy przepis na francuskie rogaliki. Wszyscy królowie Francji jedli croissany z tego właśnie przepisu. Dlatego na dziewczynkę czeka więc prawdziwie królewski deser. Brat Andy i babcia obserwują z podziwem, jak szefowa kuchni przystępuje do pracy. Wow! A teraz czekamy. Kurczę, mi się to tak nie uda. Ale mam pomysł. Do rogalików dodam nutellę, to pewniak. Mój ulubiony krem czekoladowy z orzechami. Co ty wyprawiasz? Czas wyciągać rogaliki. Jakie piękne, rumiane. Andy, o nie, pali się! O, tylko nie to! Brat tak się zajął nutellą, że jego rogaliki się zwęgliły. Co on teraz zrobi? Pachną spalenizną, no nie ma szans. Nie martw się, wnusiu, i tak świetnie sobie poradziłeś. A ja zajmę się podaniem. Zgrabne nacięcie i można napełnić środek domowym kremem. Dodam truskawki i posypię cukrem pudrem. Voila! Gotowe. Można próbować. Spalone rogaliki od brata wyglądają okropnie. Nie zamierza ich degustować. Rogaliki babci są wspaniałe, słodkie i takie pyszne. Małej bardzo smakowały. Ojej, truskawki, słodka śmietanka i pyszne ciasto zrobione według królewskiej receptury. Bez wątpienia rogaliki szefowej kuchni zajmują pierwsze miejsce.
Mmm.
Dziękuję.